Hej, cześć, witajcie z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, oczywiście dzisiaj lecimy sobie na skatepark. Jest naprawdę ładna pogoda, jest dzisiaj 24 stopnie, więc chyba przyda się jakiś kapelusz. No, od razu lepiej. Słuchajcie, tutaj macie przycisk subskrybuj, oczywiście taki sam na dole, klikajcie. Jeszcze pod tym filmem macie link, tam jest mój Instagram, wpadajcie. Oczywiście możecie zostawić jakiegoś followa. I co? Lecimy już na skatepark. Było?
Jeszcze raz, dawaj.
A co zrobiłeś?
Wylądowałem tak strasznie.
W ilu próbach gdzieś to zrobisz?
Nie wiem.
Która to już próba?
Co?
Która próba?
Nie wiem, 20, 25.
Nie no, w pięciu kleisz.
Dawaj, nagraj mu. Kurwa, jest cyfia.
A on co klei? Tutaj przez dziurę.
Tak, przez dziurę fingera.
Dawaj!
Nie mogę, co ja?
Yo. Zdisował cię! Co ty na to? Aj, no co on zrobił z pierwszej, a ty co? Nie może tak być, zdisował cię.
Strasznie mnie wysoło.
Co ty na to odpowiesz?
Depresję mam przez to.
Co masz?
Depresję.
Dasz radę, wierzę w ciebie. Yo. Widzisz ten kolor jabłka?
No.
Wiesz, co to jest?
Co?
Jaki kolor?
Nie.
No jaki to jest kolor?
Czerwony.
A wiesz, co jeszcze jest czerwone?
Co?
Subskrypcja. Napiszcie smacznego w komentarzu, a przypnę wam serduszko. Co, odpuszczasz?
Dzisiaj odpuszczam tego fingera.
Fingera, no właśnie. Wow!
O, ale cały ciężar poleciał.
Ale jak ty jest w ogóle wysoko w powietrzu, nie?
Wiem, ale nie złapałem.
A ty kleisz to ogólnie, czy...
Tak, już to dawno zrobiłem. To jeszcze parę prób.
Zrobi to? Jak myślisz?
Zrobi, zrobi.
Zrobi. No ale masz koszulkę.
Chłopie.
Oglądasz?
Kiedyś oglądałem.
Kiedyś się oglądało?
Tak.
Ale pogoda dzisiaj ładna. Ostatni dzień dzisiaj.
Za ładna, gorąco.
Ostatni dzień. Ma tydzień padać w ogóle.
Tydzień?
No. Wow, bokiem, ale...
No nie no.
Yo. To jest zmęczący straszny trik. No dzisiaj jest ciepło w ogóle, dzisiaj jest 24 stopnie. Yo, kurde, ja myślę, że to już kleisz.
Yo, no nie. Ja pierdzielę, to już było w sumie. Patrzcie, teraz to klej, jak nic. Yo, no nie.
Ta podeszwa jest rozwalona, no.
A co masz, foka?
Nie wiem, ściera mi się kompletnie. Jeszcze mam dziurę.
O kurde. <laughs> Nie.
Dobra, jeszcze raz.
No, mi też się wydaje, no ale on to w sumie ciągle klei, tylko jak... No, spadają mu nogi z deku. Wow, to było 3 a 2, a kleisz?
A, może?
Może. A później 10 prób. I no nie, no nie mogę już dzisiaj.
Tak. Jakby było.
Yo! Jest, żółwik. Tutaj 3 whipy, tak? W transfer. Dobra, mordeczka teraz będzie robiła tutaj 3 whipy w transfer.
Będzie widać tak daleka?
No, ja podejdę, bo ja będę nabiegał. O kurde. Jo. No to już było w sumie No to już było najbliżej to w sumie.
W ogóle te ochronki zgubiłem.
Patrzcie sobie, właśnie w tym momencie montuję ten film i tutaj był w ogóle pająk, czaicie? To ja w ogóle się nie kapnąłem, że mam pająka na obiektywie w kamerze. I lol, właśnie teraz sobie montuję, patrzę, tu pająk przebiega, mówię, co jest grane? Patrzcie, patrzcie, sklotkuję wam to. Co jest grane? Ja w ogóle wtedy się nie kapnąłem, że ja mam pająka na obiektywie. Wow.
Prawie tak jak ja nie rozumiem.
To co robisz teraz?
No, whip rewind skitless.
Dobra, to zmiana triku, dawaj. Yo! Elegancko. Żółwik. Yo!
Musisz Instagramik, chłopie.
No, Instagram.
Miściu podłoga skór.
Dobra, ja zawijam w ogóle, siema.
Już?
No, siemano.
No dopiero przyszłem, no żółwiczek, no.
Siemano, siema. Ja zawijam już na chatę. No, stary, na obiad. Muszę to zmontować i zjeść obiad.
Obiad o 20.
Obiad, no! Okej, słuchajcie, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Oczywiście, jeśli się spodobał, zostawcie solidną subskrypcję oraz łapeczkę w górę. My widzimy się już w kolejnych odcinkach. Jest około godziny 20, ja właśnie już spadam to montować, żebyście mieli oczywiście ten odcineczek na jutro. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Myślę, że się spodobało. Było dzisiaj dużo fajnych triczków. No. Yo.